Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Adson i porozmawiamy troszeczkę o najnowszych słuchawkach Creative, mianowicie Aurvana Ace dwa. Najnowsza propozycja słuchawek Creative'a przyjechała w dość nietypowym pudełku, bo z reguły jest ono biało-pomarańczowe, tym razem takie czarno-beżowe. Wizualizacja, najważniejsze informacje w środku, oczywiście ten wspaniały, transparentny case'ik ze słuchawkami, wymienne wkładki S L M, kabelek do ładowania i instrukcja obsługi. Zanim opowiemy o wyglądzie, zajrzymy do wewnątrz tego etui. Powiedzmy trochę słów o specyfikacji, bo ona naprawdę jest rozbudowana. Ale klasycznie wymiary, waga na sam początek. Wymiary jednej słuchawki to trzydzieści cztery na dwadzieścia trzy i trzy na dwadzieścia pięć i osiem milimetra. Natomiast wymiary naszego etui to sześćdziesiąt cztery i siedem na czterdzieści dziewięć na dwadzieścia sześć i dziewięć milimetra. Jedna słuchawka waży cztery i siedem dziesiątych grama, natomiast etui bez słuchawek trzydzieści siedem i dwie dziesiąte grama. Całość to niespełna pięćdziesiąt gramów wagi, dajmy na to w naszej kieszeni. Mamy tu dziesięciomilimetrowy dynamiczny przetwornik, za którym znalazł się przetwornik X M E M S, który zwiększa dokładność i szczegółowość wysokich częstotliwości. Mamy tu naprawdę mnóstwo kodeków obsługiwanych przez te słuchawki. A P T X, A A C, S B, S B C, L C trzy, A P T X Adaptive, A P T X Lossless. Tak więc z jak najmniejszą stratą, jeśli chodzi o, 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 o nasze doznania dźwiękowe. Etui możemy ładować zarówno po kabelku U S B C, jak również poprzez bezprzewodowe ładowanie Qi. Wbudowany akumulator w nasze etui czterysta siedemdziesiąt miliamperogodzin, w jedną słuchawkę pięćdziesiąt dwie miliamperogodziny, co pozwoli nam na odtwarzanie muzyki około czterech godzin na maksymalnej głośności z włączonym A N C. Dodatkowo etui doładuje nam gdzieś ze cztery razy te słuchaweczki. No i w tym miejscu powiem, że są to chyba najczęściej ładowane przeze mnie słuchawki T W S, jakie testowałem do tej pory. No, dość szybko ten akumulator się tu nam rozładowywuje, można by było nieco popracować nad jego optymalizacją. Bluetooth w wersji pięć trzy, zasięg fantastyczny, najlepszy chyba jaki, z jakim ja miałem osobiście do czynienia, mimo że już wielokrotnie miałem słuchawki z tym najnowszym modelem Bluetooth w wersji pięć trzy, to tu muszę przyznać, że naprawdę ten bije na głowę pozostałe, bo bardzo ciężko jest zerwać to połączenie. Pasmo przenoszenia od pięciu herców do czterdziestu kiloherców. O przetwornikach już mówiłem, warto też wspomnieć o mikrofonach, bo mamy tu sześć mikrofonów, po trzy mikrofony na każdej słuchawce. Tak więc jakość rozmów jest po prostu perfekcyjna. Wydaje mi się, że ze specyfikacji powiedziałem wszystko. No oczywiście mamy tu e, tryby A N C, czyli aktywnej redukcji szumów. Mamy tu tryb ambient, no i oczywiście możemy to wszystko wyłączyć. Więcej o tym powiem podczas e, aplikacji, bo tam najwygodniej po prostu przeskakiwać między tymi trybami, czy e, dostosowywać te słuchawki do siebie w graficznym korektorze, który również znajdziemy w aplikacji. Do słuchawek Creative Aurvana Ace dwa dołączoną mamy oczywiście aplikację Creative. Na froncie już wita nas graficzne przedstawienie wyglądu naszych słuchawek, jak również poziomu naładowania każdej z nich. Poniżej mamy korektor graficzny, gdzie możemy sobie troszeczkę te słuchawki pod siebie dostosować. Poniżej kontrolę ambient, czyli przeskakiwanie między tymi trybami adaptacyjnym A N C, wyłączonym bądź trybem ambient. O każdym przełączeniu będziemy informowani przez lektorkę w słuchawkach. Poniżej przyciski niestandardowe, czyli tapnięcia możemy przypisywać do danej słuchawki. Na górze jeszcze mamy te główne menu, jak również tu jak sobie przejdziemy w ustawienia, to e, mamy nazwę urządzenia, jak również możemy sobie włączyć bądź wyłączyć tryb redukcji opóźnienia. Oczywiście e, nawet na wyłączonym tym trybie mm, niskiej latencji e, to e, ja nie zauważyłem żadnych problemów, czy podczas montowania w CapCucie, czy podczas oglądania jakichkolwiek innych filmików na YouTubie. Jeśli chodzi o samą aplikację Creative'a, to uważam, że prze-, przebrnęliśmy przez całą. Jest aktualna, oczywiście ta aktualizacja z dziewiątego marca znacznie poprawiła software samych słuchawek. Moim zdaniem bardzo przejrzysta aplikacja, efektywna, nie zajmująca wiele. Najważniejsze rzeczy mamy pod ręką. Czarne, transparentne etui wyglądające naprawdę pięknie. Na froncie mamy logo Aurvana, na odwrocie naklejkę z najważniejszymi, z najważniejszymi informacjami producenta. Na spodzie mamy gniazdo ładowania, diodę informującą o poziomie naładowania naszego etui. Będzie się świeci-, świeciło w zależności od ilości baterii, jaka tam została, zielony, żółty bądź czerwony. Przycisk, który nam wywoła właśnie tą diodę, bądź po prostu pozwoli nam zresetować słuchawki do ustawień fabrycznych.
Na prawej krawędzi mamy miejsce do zamocowania smyczy, żeby sobie gdzieś te etui na ręku bądź na szyi zaczepić. Po otwarciu ukazuje nam się mnóstwo miedzi, miedzi błyszczącej, chciałoby się aż powiedzieć złote, a skromne, e, jak na to patrzę, no ale tu mamy do czynienia oczywiście z miedzią. Z miedzią błyszczącą bardzo łatwo jest utrzymać te etui w czystości. Naprawdę wystarczy delikatne przetarcie o bluzkę i nie widać na nim żadnych rys, żadnych odcisków palców, żadnego kurzu, żadnego brudu. Fantastyczne etui, idealnie stworzone dla mnie. Za to ogromna pochwała. Jeśli zaś przyjrzymy się bliżej słuchawkom, no to tu też mamy trochę tego transparentnego, transparentnej czerni, bo e, górna część naszego młoteczka jest właśnie wykonana z tego tworzywa. E, miedziany, za miedzianą mm, maskownicą jest nasz dziesięciomilimetrowy dynamiczny przetwornik. Na odwrocie jest również troszeczkę miedzi. E, logo e, Creative'a już na takim czarnym, e, matowym tworzywie. Tam również znalazła się płytka doty- dotykowa do zarządzania tymi słuchaw- słuchawkami, a tak one prezentują się w uszach. Zanim opowiem, jak się z nich korzystało, wspomnę na samym początku, że jest to moje drugie podejście do nagrywania tego testu. Za sprawą aktualizacji, która e, miała miejsce tydzień temu przed nagraniami, zmieniła całkowicie możliwości moim zdaniem i brzmienie tych słuchawek, dlatego że wcześniej miałem, borykałem się z takim problemem, że po prostu na zbyt głębokim, zbyt intensywnym basie te słuchawki po prostu pierdziały tak, jakby były uszkodzone. Ustąpiło i przez cały tydzień słuchania mm, tych słuchawek, e, słuchania muzyki w tych słuchawkach podczas treningu czy podczas po prostu mm, codziennego użytkowania nie spotkałem się ani razu z jakimkolwiek pierdnięciem ze strony właśnie tych pchełek. E, ale przejdźmy do ceny, bo cena na dzień dzisiejszy to jest niespełna osiemset złotych. Tak więc przyjdzie nam naprawdę bardzo dużo zapłacić za te słuchaweczki. E, co one oferują? Mm, Jeśli przy-, przyjrzymy się trybowi Ambient, no to naprawdę jest fenomenalny. Chyba pierwszy raz mam do czynienia z tak, e, intensywnym i tak czystym trybem Ambient, gdzie słychać naprawdę mnóstwo. Bez problemu możemy jechać samochodem, rozmawiać przez telefon, e, trzymając właśnie te słuchawki w uszach, będąc w trybie Ambient, bo usłyszymy zdecydowanie wszystko. Nie musimy się absolutnie ni-, niczym martwić, że gdzieś tam jakiś pojazd uprzywile-, uprzywilejowany będzie jechał na sygnale, a my go nie usłyszymy, bo coś takiego miejsca mieć nie będzie. Jeśli zaś przyjrzymy się trybowi A N C, no to tu muszę przyznać, że, e, miałem, mm, styczność z lepszymi słuchawkami, które mają lepszy tryb A N C. No tu jest po prostu, bym powiedział, że tak dość mm, średnio. Dobrze, ale nie najlepiej. cztery w takiej sześciostopniowej skali oceniania.
Słuchawki na siłowni sprawdzały się fenomenalnie pod kątem tego, jak one leżały w uchu, bo absolutnie mi się nie wysuwały, absolutnie w żadnym stopniu mi nie wypadały. Dodatkowo bardzo często teraz ćwiczę w kapturze, tak więc też jak miałem nasunięty kaptur na głowę, płytki dotykowe nie zaczepiały się o kaptur i absolutnie słuchawki mi się nie pauzowały, nie zmieniały mi się utwory, ani żadne również inne dziwne rzeczy się nie wydarzyły podczas korzystania z tych słuchawek. Przechodząc do tego, jak one grają, no to warto na początku wspomnieć o tym, że w moim mniemaniu te słuchawki są dość, dość ciche, bo nawet na maksymalnej głośności z wyłączonym trybem ambient, nawet na włączonym trybie A N C jesteśmy w stanie usłyszeć to, co się dzieje wokół nas. Na siłowni oczywiście jesteśmy w stanie usłyszeć głosy ludzi, jak również muzykę dobiegającą z głośników. Nie jest to jakoś turbo wyraźnie, aczkolwiek dobiega to do nas nawet przy włączonej aktywnej redukcji szumu. No ja uważam, że mogłoby być tu nieco, nieco głośniej, ale nawet na tych maksymalnych głośnościach te słuchawki absolutnie na niczym nie tracą. Poza tym, że mamy tu korektor graficzny dostępny w aplikacji, możemy tam nieco pobawić się oczywiście zarówno średnimi, wysokimi, jak i niskimi tonami i dostosować je troszeczkę do siebie, to ja muszę przyznać, że na takim trybie domyślnym ja w tym momencie jestem mocno e, zachwycony tym, jak one grają. Głównie pod względem średnich i wysokich tonów, bo naprawdę scena jest szeroka jak na słuchawki T W S. Usłyszymy mnóstwo instrumentów, jak właśnie na takie pchełki, ale dodatkowo bas. Bas w tym momencie, który naprawdę daje mi satysfakcję z tego, że jest basem, a nie czymś po prostu gdzieś tam w tle pierdzącym, jak to miało miejsce dotychczas, bo bas potrafi być soczysty, potrafi być głęboki i naprawdę bardzo przyjemnie uderzyć. Nie jest to taki bas znany z J B L, z głośników J B L-owych, taki mm, typowo chamski, ten po prostu jest e, niesamowicie głęboki. Tak więc te doświadczenie jest takie, mm, kurczę, ciężko to nazwać, ale jest niesamowicie przyjemne po tej aktualizacji, która poprawiła ten nieszczęsne po prostu pierdzenie, jakie miałem e, dotychczas właśnie w tych słuchawkach. E, co mm, mówiłem Wam już o tym, że mikrofony świetnie działają, nawet w bardziej wietrzny dzień, czy po prostu na jakiejś bardziej ruchliwej ulicy, bo rozmówca, z którym rozmawiałem przez te słuchawki, usłyszy nas bez problemu. No, moim zdaniem na dzień dzisiejszy jedynym problemem i man-, dwom, w zasadzie dwoma problemami i mankamentami, jakie są, to jest cena, bo jest naprawdę bardzo wysoka, aczkolwiek uważam, że jest adekwatna do tych słuchawek, no ale mogę się doczepić do tego, do tej baterii. Ja uważam, że w słuchawkach za osiemset złotych bateria powinna być zdecydowanie lepiej zoptymalizowana, żeby naprawdę tej Nie, żebyśmy aż tak często nie musieli ładować tych słuchaweczek. Oczywiście w półtorej godzinki naładujemy ten y, boksik do pełna, tak więc za to jest y, ogromny plusik. Dodatkowy plus jest za to, że w ciągu dziesięciu minut możemy zrobić szybki strzał i półtorej godziny będziemy mogli odtwarzać muzykę z tych słuchawek. Ale mimo wszystko ja w dalszym ciągu y, żyję w przekonaniu, że są to słuchawki, które najczęściej po prostu muszę wpinać do ładowania. E, no, bardzo ciekawa propozycja. Creative Aurvana Ace dwa, naprawdę świetnie wyglądająca, świetnie brzmiąca po aktualizacji z dziewiątego marca. No, ja się nie mogę doczepić absolutnie do niczego. Do zobaczenia w następnych materiałach.